Ci Galacticos witają Państwa w kuluarach, programie, który zagląda za kulisy i odsłania tajniki polskiej polityki.
Agata Adamek.
Radomir Wit, chyba Radomir Wit.
I Konrad Piasecki. Witamy i zaczynamy.
W swojej książce powołuje się pan na prace badawcze historyka doktora Karola Nawrockiego.
Tak, to właściwie historyk, który zainspirował mnie do mojej pracy. Pierwszy, który zajmował się zagadnieniami przestępczości zorganizowanej w PRL.
Zaczęliśmy od tej dziwnej historii sprzed paru lat. Historii, która ożywiła w tym tygodniu kampanię prezydencką.
To my.
Tak, a to historia dyrektora Muzeum II Wojny, który nie tylko napisał książkę pod pseudonimem, wydał ją poza swoją instytucją, ale chodził, co widzieliśmy, zamaskowany do mediów, żeby chwalić i książkę, i samego siebie, i odwoływać się do osiągnięć naukowych doktora Karola Nawrockiego.
Pseudonimów.
A ci państwo tak się wczuli, że też przyodziali okulary, które miały podkreślać wagę tej anonimowej sytuacji.
To, co ciekawe o tym wywiadzie, który teraz państwo mają okazję oglądać, zdjęcia z tegoż kuriozalnego jednak chyba wywiadu, tak trzeba to nazwać, nie było ani słowa w dossier, które dostał prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. Tym dossier, które miało zapalać czerwone lampy nad głową kandydata potencjalnego jeszcze wtedy Karola Nawrockiego i ostrzegać przed tym, co może wyjść na jaw w jego sprawie.
Bo może to już był rozdział Batyr i nie doszedł do tego rozdziału prezes.
No i teraz się okazuje, że wychodzi na jaw coś, o czym prezes nie miał pojęcia z tego, co słyszę od Prawa i Sprawiedliwości.
Bo przypomnijmy, początek kampanii Karola Nawrockiego to był słynny raport, który no, różnego rodzaju przeciekami wydostał się gdzieś z okolic Prawa i Sprawiedliwości. Ten raport, który dotyczył powiedzmy kontaktów Karola Nawrockiego ze środowiskiem bokserskim, takiego półświatka gdańskiego czy trójmiejskiego. Ta historia przypomina tamte wątpliwości, jest bardzo memogenna, bardzo zapadająca w pamięć, a obraz kandydata, który z rozpikselowaną twarzą w czapce bejsbolówce występuje w telewizji, no to jest obraz, który się utrwali. Tylko pytanie, czy to waszym zdaniem Nawrockiemu zaszkodzi, czy to jest historia, która szybko przeminie i to będzie jakiś absolutny szczegół, o którym za 2-3 dni nie będziemy, ani my, ani wyborcy nie będą w kampanii pamiętali.
No, gdyby to był jedyny taki element kampanii Karola Nawrockiego, który kazałby budzić wątpliwości i tworzyć właśnie niezliczoną liczbę memów na jego temat, to pewnie to by szybko przeminęło, ale to jest taka rzecz, która wpisuje się jakoś w te wszystkie wątpliwości, które są dotyczące formatu prezydenckiego, potencjalnie formatu prezydenckiego kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego, kandydata już pisowskiego, bo przecież wprost prezes Prawa i Sprawiedliwości już przykleił mu na czole tę metkę Prawo i Sprawiedliwość, tę etykietę już na czole Karol Nawrocki ma. Sam prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński, no, pytany o tę sprawę przez Kubę Sobieniowskiego, w tym momencie, kiedy był pytany, chyba jednak udawał, że tej sprawy nie zna.
Chciałbym zapytać, czy nie czuł się pan zażenowany, widząc, jak Karol Nawrocki zamaskowany ze zmienionym głosem wychwala Karola Nawrockiego doktora. Czy to przystoi naukowcowi i kandydatowi PiSu na prezydenta?
Mówi pan o czymś, o czym ja po prostu nic nie wiem, więc proszę wybaczyć, ale nie będę na to odpowiadał, bo nie wiem, czy w ogóle czy takie wydarzenie miało miejsce.
Charakterystyczne było to, w jaki sposób ta sprawa ujrzała światło dzienne, bo oto w Prawie i Sprawiedliwości już wiedziano, że ta historia pęcznieje i że ta historia lada chwila pojawi się w mediach. Dziennikarze już chodzili wokół tego tematu i wtedy Prawo i Sprawiedliwość postanowiło w zaprzyjaźnionym portalu tę historię odpalić. Wiemy, że takie historie odpala się wtedy, kiedy wie się, że jest problem, wie się, że za chwilę ten problem wybuchnie, tylko trzeba jakoś go oswoić.
Chce się spuścić trochę powietrza z takiej sprawy.
Spuścić trochę powietrza, oswoić opinię publiczną z tą historią, żeby opinia publiczna już naświetloną ją poznawała od tej strony, na której Prawu i Sprawiedliwości zależy.
Słuchajcie, jest kandydat, który nie jest w stanie dobić do poziomu poparcia własnego ugrupowania. Do tego stopnia to jest problem w sztabie i dla Karola Nawrockiego, że Prawo i Sprawiedliwość teraz na każdym plakacie jest odgórne polecenie, żeby zaznaczać na plakatach Karola Nawrockiego, że to jest kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, że to jest kandydat Prawa i Sprawiedliwości. Nie ma już bajki o kandydacie obywatelskim, nie ma już historii o tym, że no tak, ten Karol Nawrocki to sam zgromadził takie poparcie, a my tutaj się pojawiliśmy, bo po prostu potrzebował jakiegoś wsparcia instytucjonalnego. To jest po prostu kandydat Prawa i Sprawiedliwości i ta narracja jest teraz sączona.
Ale jest, powiedzcie, jakiegoś rodzaju kac, czy niesmak, czy niepokój po tym, co się wokół Tadeusza Batyra, vel Karola Nawrockiego okazało, czy wyszło na jaw?
No jest niesmak, bo jak wygląda naukowiec, którym chce się nazywać Karol Nawrocki, zresztą tłumacząc, że napisał książkę pod pseudonimem, bo nie chciał mieszać swoich dwóch ról, czyli pisarza interesującego się życiem sławnego trójmiejskiego gangstera i naukowca, historyka. Jak to wygląda, kiedy występuje w takim wywiadzie? No, pisze książkę o gangsterze pod pseudonimem.
Bo jeszcze samo napisanie książki...
Wcześniej wiemy z tego dossier, o którym już rozmawialiśmy, że no, miał takie kontakty, które każą pytać i zadawać, stawiać cały czas takie pytania dotyczące tego, kim był zafascynowany i w jakich kręgach się poruszał. No i teraz tego wszystkiego dopełnia jeszcze książka o Nikosiu, pisana pod pseudonimem. Nie jest to dzieło wysokich lotów. Przeczytałam fragment tej książki. No, jeśli chodzi o talent literacki, no to też może i lepiej, żeby...
A do tej historii jeszcze dorzućmy kulisy powstawania w ogóle tego wywiadu, tej ustawki, tego Karola Nawrockiego udającego, że nie jest Karolem Nawrockim i osoby, które z nim rozmawiały i też różne kręgi krzyżujących się po prostu ścieżek zawodowych. No, Czy to buduje obraz poważnego kandydata na prezydenta, człowieka absolutnie niezależnego, człowieka, który przychodzi i mówi, mam za sobą ogromny kapitał umiejętności, wiedzy, dotychczasowego doświadczenia i tutaj przychodzę państwu powiedzieć, tak, nadaję się do Pałacu Prezydenckiego i jestem na to gotowy.
No tak, no i to jest historyk, który korzysta z materiałów, do których jako historyk ma dostęp, pisze książkę pod pseudonimem o gangsterze i zachwala sam siebie.
Co ciekawe, Karol Nawrocki jako szef Instytutu Pamięci Narodowej parę tygodni temu wyrzucił z Instytutu Pamięci Narodowej historyka, który napisał książkę, nie pod pseudonimem, ale wydał ją poza Instytutem Pamięci Narodowej. I wtedy Karol Nawrocki mówił, no nie może być tak, że ktoś w godzinach pracy pisze książkę, a potem ją wydaje poza Instytutem Pamięci Narodowej. Nie wiem, czy Karol Nawrocki tę książkę pisał w godzinach pracy, ale tak czy inaczej, no na pewno korzystał z pracy siebie jako naukowca i Tadeusz Batyr z tej pracy korzystał.
Ale Agata była w kąciku literackim z wybitną sejmową postacią.
To a propos... Tak, Waldemar Andzel, słuchajcie, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Pytałam go o książkę, o to, czy czytał i czy go zachwyciło to dzieło Tadeusza Batyra.
Dobrze, że to opisał i to bardzo dobrze, bo to pokazuje prawdziwą twarz, a nie w taki sposób, jaki nakręcono film, gdzie się wybiera takiego gangstera jak Nikoś.
A czytał pan książkę?
Nie, nie czytałem.
To skąd pan wie, że tam jest prawdziwa twarz?
Proszę?
Skąd pan wie w takim razie, że tam jest prawdziwa twarz Nikosia?
Prawdziwa, bo jest na podstawie dokumentów, do których miał dostęp.
Pan nie czytał?
<laughs> No nie czytał, ale na podstawie dokumentów na pewno tako.
Ale przeczyta, chociaż jak powiedział w dalszej części swojej tutaj wypowiedzi, w kampanii wyborczej nie ma czasu na taką literaturę. Ale jak już kampania minie, to przeczyta.
Ciążyć będzie ta historia Nawrockiemu nie tylko z racji tego, o czym mówiliśmy, czyli początku, takiego nieszczęśliwego początku jego kampanii związanego z tym raportem, ale też dlatego, że wszystkie badania mówią, skąd się bierze problem Karola Nawrockiego w tej kampanii. Jedno to, co mówił Radomir, znaczy wciąż jest część wyborców, która nie do końca wiąże Nawrockiego z Prawem i Sprawiedliwością i to jest jakiś problem i na pewno do tych wyborców Prawo i Sprawiedliwość dotrze przez najbliższe 2 miesiące, żeby im uświadomić, że Nawrocki to jest nasz człowiek i jeśli jesteś wyborcą PiS-u, to powinieneś głosować na Nawrockiego.